W jaki sposób wyglądają relacje ludzi, którzy nigdy nie nabrali odwagi, żeby przepracować ból traumy więzi? Jakie będą tego konsekwencją? Więc największą taką krzywdą w życiu człowiek, który tego nie sprocesował, nie robi sobie, tylko ludziom, których karze za to, co trauma sobie wyobraziła. I wiecie, co jest najciemniejszą stroną traumy? Mm-mm. Nie ból, nie rozpacz, nie natrętne wspomnienia, nie zdrady, nawet nie to, że ludzie was zawodzą. Najciemniejsza strona traumy polega na tym, że trauma zaczyna karać ludzi za rzeczy, które nigdy się nie wydarzyły, bo mózg traumy nie reaguje na fakty. Mózg traumy reaguje na domysły, na pół-sygnały, na ton, na pauzę, na ciszę, na drobiazg, na zmianę na twarzy, na własne wspomnienie bólu, które dopiero odpaliło się w jednej sekundzie. I ta jedna sekunda wystarcza, żebyście potraktowali niewinnego człowieka tak, jakby zrobił wam coś, czego nawet nie zdążył pomyśleć. Tylko dlatego, że tak kiedyś robił ktoś inny i to jest znane. Tylko dlatego, że wasze dziecko w środku nadal spodziewa się ciosu. A kiedy ktoś żyje latami w oczekiwaniu ciosu, każdy gest staje się podejrzany. Każde słowo staje się pseudoatakiem, każda cisza staje się porzuceniem, każde zaraz wrócę staje się potencjalną zdradą, nawet jeżeli nic takiego nie ma miejsca. To jest właśnie neurobiologia traumy. Wyobrażenia, które czujecie tak, jakby były prawdą i to jakby niszczy nie tylko wasze życie, bo w waszej głowie jest tak realistyczne, że nawet nie sprawdzacie faktów, tylko szukacie czego? Negatywnych dowodów. Nie pytacie, nie rozma- nie rozmawiacie, nie konfrontujecie, nie prosicie o wyjaśnienia, tylko od razu karzecie, tak jak karano was. Ktoś nie odpisuje przez dwie godziny, zamykacie się. Ktoś ma gorszy dzień, wycofujecie miłość. Ktoś zrobił coś nie po waszej myśli, cisza, zimno, dystans, zimny gniew i szukanie rewanżu albo wybuch, którego się potem wstydzicie, bo nigdy nie był o tą konkretną osobę. Zawsze był o tą pierwotną. Trauma nie jest logiczna, trauma jest szybka jak grzechotnik, szybsza niż wasz rozsądek i szybsza niż wasze prawdziwe dorosłe ja. Szybsze niż prawda. Ona działa, zanim pomyślicie, zanim sprawdzicie, zanim zdążycie zapytać, czy to jest moje i czy to, co ja widzę, jest faktycznie realne. I tak wygląda cała relacja ludzi, którzy nigdy nie przepracowali bólu. Karanie za domysły, awantury za fantazję, wycofanie za scenariusza, które nigdy się nie wydarzyło, zimno za własne lęki, odrzucenie za własną przeszłość. To nie partner was rani, ludzie czy też świat, to wasze wyobrażenia ranią partnera, a potem partner odchodzi i mówisz: wiedziałam, że mnie zostawi. Nie, to wyście odepchnęli. Tylko nie widzicie tego, bo wasze domysły były tak realistyczne, że miały smak prawdy. A tak naprawdę to była tylko powtórka z dzieciństwa, powtórka z domu, w którym karano was za rzeczy, których nigdy żeście nie zrobili. Czyli projekcja oraz przeniesienie za emocje, których nie mieliście prawa czuć, za myśli, których nie mogliście wypowiedzieć, bo dzieci i ryby głosu nie mają. Za wersję was, których nigdy nie mogliście być. I teraz robicie dokumentnie to samo, nawet jeżeli wam się wydaje, że jesteście świadomi. Też karzecie za wyobrażenia, za domysły, za lęki, za własne napięcia. Nie dlatego, że jesteście państwo źli, tylko dlatego, że trauma zrobiła z was strażnika bólu, a nie strażnika prawdy. Najbardziej tragiczną rzeczą w tym wszystkim jest to, że wy nigdy nie zobaczycie, że reagujecie na własne rany, dopóki ktoś nie stanie przed wami i nie powie wam wprost: to, co czujesz, nie jest faktem, to jest tylko i wyłącznie nawyk przetrwania, bo trauma nie chce, żebyście państwo dorośli, chce, żebyście przetrwali, a przetrwanie zawsze wybierze kontrolę, lęk oraz karę, a miłość zawsze wybierze prawdę. I to jest ten pierwszy moment państwa dorosłości emocjonalnej, kiedy zaczynacie widzieć różnicę pomiędzy tym, co wymyśliła wam trauma, a tym, co naprawdę się dzieje. Wtedy dopiero można stać się gotowym na miłość. Dopiero wtedy można budować, dopiero wtedy można widzieć ludzi, a nie swoje wyobrażenia. Wtedy dopiero relacje przestają być Polem minowym, tak, polem, żeby bić się na maczety waszych obron, a stają się przestrzenią, w której można spokojnie oddychać i prosperować. I jeżeli Państwo tutaj zobaczyliście siebie, to nie jest żaden wstyd, to jest początek prawdy. A zmiana nie pochodzi z rozumienia. I jeżeli chcecie porzucić własną traumę, link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie obron i po drugiej stronie mocy.